30 lat rozwoju, udana sukcesja, osiągnięcie poziomu lidera w stolarce drzwiowej na rynku inwestycyjnym to największe sukcesy naszej firmy. Dzięki temu możemy zagwarantować inwestorom spokój w realizacji kontraktu.
Innowacyjność, doskonalenie procesów, inwestowanie w kapitał ludzki i automatyzacja są kierunkiem naszego rozwoju. Kontrola jakości na każdym etapie produkcji zapewnia najwyższą jakość naszych produktów.
Projektujemy, produkujemy i realizujemy najbardziej wymagające kontrakty. Zrealizowaliśmy dziesiątki inwestycji na terenie Polski. Między innymi Hotel Europejski w Warszawie, Hotel Hilton w Świnoujściu czy Hotel Arłamów. Zaufali nam również klienci z zagranicy, z Niemiec, z USA czy z Arabii Saudyjskiej.